Witam w Geometrywialnie. W tym materiale skonstruuję trójkąt, mając podane dwa boki oraz kąt zawarty pomiędzy nimi. Przygotujcie cyrkiel, ekierkę bądź linijkę, dobrze naostrzony ołówek i rysujcie razem ze mną. Przygotowałam odcinek o długości A oraz odcinek o długości B. Długości są dowolne i kąt o mierze alfa. Pierwszym krokiem w konstrukcji będzie wykreślenie półprostej o początku w punkcie A. Niech to będzie półprosta M. Następnie odkładam długość jednego z podanych odcinków. Odłożę odcinek o długości A. Na półprostej M powstaje punkt B, odcinek AB ma miarę długości A. Następnie muszę odłożyć kąt alfa, tak aby jednym ramieniem kąta była półprosta M. Odkładam. Z wierzchołka kąta tworzę okrąg, bądź wystarczy nam łuk okręgu o dowolnym promieniu. Powstają punkty przecięcia E, F. Ten sam okrąg wykreślam z punktu A. Na półprostej utworzył się punkt pomocniczy. Niech to będzie punkt D. Punkty E i F po połączeniu wyznaczają odcinek EF i należy wykreślić z powstałego punktu D okrąg o promieniu równym długości odcinka EF. W praktyce wystarczy tylko fragment, który nam przetnie się z poprzednim okręgiem. Powstają dwa punkty przecięcia G oraz H. Dwa punkty. Oznacza to, że będziemy mieć dwa rozwiązania, czyli dwa kąty o mierze alfa. Wyznaczamy drugie ramię, pierwsze Półprosta AG oraz drugie na półprostej AH, czyli przeprowadzamy półproste przez powstałe punkty o początku w punkcie A. Zobaczcie, kąt GAB jest kątem o mierze alfa oraz kąt BAH też jest kątem o mierze alfa. Mamy zatem pierwszy bok AB trójkąta oraz kąt. Kolejny krok to wykreślenie, odłożenie odcinka o długości B na drugim ramieniu kąta, czyli na półprostej AG oraz w naszym drugim przypadku na półprostej AH. Powstaje punkt C oraz C'. Aby zakończyć konstrukcję naszego trójkąta, łączymy punkty B i C oraz B i C'. Powstały nam dwa trójkąty, trójkąt ACB oraz trójkąt ABC'. Dlatego, że mieliśmy wcześniej dwa rozwiązania kąta o mierze alfa. W praktyce, jeśli konstruujemy trójkąt, wystarczy ograniczyć się do jednego z tych rozwiązań. Natomiast ta konstrukcja pozwala nam na zastosowanie drugiej cechy przystawania trójkątów, czyli trójkąt ACB jest identyczny jak trójkąt ABC'. Są one przystające, ponieważ odpowiednie boki są sobie równe. Bok AB jest bokiem wspólnym o długości A, jest taki sam w każdym z tych trójkątów. Dalej bok AC długości B jest tej samej długości co bok AC' w drugim trójkącie. Kąt alfa C, A, B oraz B, A, C' jest jednakowej miary. Zapiszmy. Trójkąt A, B, C jest przystający do trójkąta A, B, C' na podstawie własności drugiej cechy przystawania trójkątów, w skrócie bok, kąt, bok.
To nam pokazuje, z jakiego warunku korzystaliśmy. Bok, kąt zawarty oraz bok. Zachęcam do przećwiczenia.